Witam bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy i widzów. Witam z pięknego miejsca, z Małego Cichego, gdzie działo się wiele cudów, bo mieliśmy tutaj rekolekcje Ruchu Rodzin Nazaretańskich i Pan Bóg działał swoją łaską. Witam Was bez maseczki, bo chciałem się do Was uśmiechnąć. Zabrano nam uśmiech. Nie pozwolano nam się od pewnego czasu uśmiechać ze względu na pandemię. Taka żartobliwa myśl przeszła mi przez głowę, że to jakaś zemsta islamu i tak trochę współczułem tym kobietom islamskim, które nie mogą się też uśmiechnąć, bo widać tylko same oczy. Ale dzięki temu zasłoniętemu uśmiechowi doceniłem uśmiech. Zrozumiałem, że jest to niezwykły znak tego, że człowiek ma duszę, że nie jest tylko samym ciałem. Zwierzęta się nie uśmiechają. Czasem wydaje nam się, że uśmiechają się, ale raczej nie przypisujemy zwierząt, zwierzętom takiej głębi duchowej. A uśmiech to znak właśnie głębi duchowej. To czasem znak radości, znak wdzięczności, znak miłości. To jakaś tęsknota za zjednoczeniem, zjednoczeniem z Bogiem. To Pan Bóg prosi o nasz uśmiech. Pan Bóg naprawdę prosi o Twój uśmiech, bo Pan Bóg sam się do Ciebie uśmiecha. Zostałem po tych rekolekcjach jeszcze chwilę, żeby ten uśmiech Boży kontemplować, żeby dostrzegać uśmiech Boży w tych tatrzańskich szczytach i graniach i ścianach, w tej przyrodzie wołającej: Boże, kocham Cię. Pan Bóg chciałby, żeby nie tylko przyroda, drzewa, ptaki, zwierzątka wołały: Boże, kocham Cię, ale żeby Twoja dusza wołała: Boże, kocham Cię. Pan Bóg tak prosi o Twój uśmiech. To jest chyba najpiękniejsza definicja życia wewnętrznego. Uśmiechać się do Boga. Uśmiechać z wdzięcznością za Jego miłość. Wymieniać uśmiechy. I dlatego właśnie tak bardzo trzeba dbać o życie wewnętrzne. Skupmy się na modlitwie. Skupmy się właśnie może na różańcu, może na nowennie pompejańskiej.
Może zdwójmy naszą szybkość kroczenia do Boga właśnie przez zdrowaśki różańca, bo szykuje się wojna. Pan Bóg liczy na Ciebie, że będziesz szturmował niebo o dar pokoju.